Ładnie to tak starych przyjaciół nie poznawać, hmm?
To jakaś pomyłka. Nie znam pana.
Nie wygłupiaj się, Vivianka. Wszędzie bym cię po tych włosach poznał. Możesz sobie zgrywać wielką panią, ale zanim cię ten baron Edward tam jakiś tam z rynsztoka wyłowił, byłaś zwykłą...
Dosyć tego. Pani powiedziała, że cię nie zna.
A to co, nowy jakiś? Jeszcze starszy niż poprzedni? Taki chuj zgrzybiały. Pewnie im mniej może, tym więcej płaci, co?
Sam się prosisz.
Mieliśmy nie zwracać na siebie uwagi.
Przecież nic się nie stało.
Zachowuj się byle jak, ale się zachowuj.